Ta kobieta była na skraju egzekucji na krześle elektrycznym, kiedy wypowiedziała coś, co odbiłoby się echem w sercach wszystkich obecnych. Jej niespodziewane oświadczenie, naładowane prawdą i odwagą, mogłoby radykalnie zmienić to, co wszyscy myśleli, że wiedzą o sprawie Loreny. Jej proces nie był tylko kwestią sprawiedliwości, ale spektaklem, który przyciągał uwagę całego miasta, rywalizując z dramatyczną intensywnością serialu telewizyjnego. W dniach poprzedzających werdykt nagłówki przedstawiały Lorenę jako bezdusznego potwora, nieubłaganą złoczyńcę, która pobudzała wyobraźnię publiczności. Gazety i kanały informacyjne rywalizowały o sensacyjne relacje, często poświęcając prawdę na rzecz sensacji. W przepełnionych galeriach sądowych atmosfera była namacalna, przesiąknięta ciekawością widzów i aktywistów, którzy domagali się sprawiedliwości lub szukali czystej rozrywki. Obrona Loreny zmagała się z morzem uprzedzeń, walcząc o przedstawienie faktów i dowodów, które rzadko znajdowały miejsce w dominującej narracji. Poza sądem opinia publiczna była spolaryzowana, głównie negatywna wobec Loreny. Grupy protestacyjne zbierały się codziennie, domagając się sprawiedliwości dla ofiary, Valentiny, podczas gdy wywiady z demonstrantami podsycały medialną gorączkę. Podczas gdy prokurator wygłaszał swoje oskarżenia z teatralnym zapałem, obrona Loreny walczyła o odwrócenie fali opinii publicznej, odwołując się do domniemania niewinności, zasady często zapominanej wśród popularnego zamieszania. Na ulicach i w mediach społecznościowych debatę podsycały nieuzasadnione teorie i zniekształcone oskarżenia. W sądzie Lorena stawiała czoła przytłaczającej presji publicznego potępienia, ale trwała przy swojej prawdzie. Jej milczenie nie było słabością, lecz siłą, cichą odpornością na naciski medialnego cyrku. Kiedy jej adwokat poprosił ją o zabranie głosu, odpowiedziała z niewzruszoną spokojem, świadoma, że prawda, nawet wyszeptana, może być potężniejsza niż wichura cudzych przekonań. Pośród zgiełku procesu Lorena pozostawała enigmatyczną postacią, rzucającą wyzwanie oczekiwaniom i zbiorowej histerii. Jej prawda, choć zaciemniona przez dominującą narrację, pozostawała kotwicą sprawiedliwości, światłem, które wierzyła, że przetrwa do końca.
Mimo piętrzących się przeciwko niej szans, Lorena uśmiechnęła się lekko. To nie był uśmiech pogardy, ale głębokiego zrozumienia, zrodzonego z podróży naznaczonej samotną prawdą w czasach niesprawiedliwości. Rozumiała, że prawda była jej stałym towarzyszem, nawet gdy świat zdawał się odwracać plecami. I to w tej prawdzie znajdowała swój spokój. Nie szukała zewnętrznego uniewinnienia, ale wewnętrznej pewności swojej niewinności. Mimo nacisków swojego adwokata, by przemówić, Lorena wybrała ścieżkę cichej godności. Stawiała czoła spojrzeniom pełnym wątpliwości i osądów, z postawą, która wyzywała wszelkie wyjaśnienia. Jej spokój nie był kapitulacją, lecz deklaracją jej wewnętrznej siły, odmową poddania się burzom wokół niej. Ta aura tajemnicy wokół jej spokoju jedynie zwiększała fascynację i spekulacje publiczności na jej temat. Dla Loreny ten spokój nie był wyrachowaną strategią. Był schronieniem, przestrzenią klarowności pośród chaosu, który pozwalał jej stawić czoła przyszłości z podniesioną głową. Wiedziała, że niezależnie od ostatecznego werdyktu, prawda o niej samej była czymś, czego nikt nie mógł jej odebrać. Jej wewnętrzny spokój stał się jej najpotężniejszą tarczą, cichym świadectwem jej niewinności w świecie, który zdawał się zapomnieć, jak słuchać. W przeddzień egzekucji, podczas gdy przytłaczająca cisza celi ją otaczała, Lorena wspominała swoją przeszłość, złamane marzenia i przyszłość, która nigdy się nie spełni. W tej scenerii beznadziei sędzia Adriano wkroczył, jakby ucieleśniając los, który ją spotkał. Z uśmiechem, który nie sięgał oczu, Adriano wszedł do jej celi, wywołując mieszankę zaskoczenia i odrazy w Lorenie. Adriano nie przyszedł szydzić, lecz wyrazić swoją własną perspektywę. Oświadczył, że jego zemsta polega na obserwowaniu bólu Loreny i jej nieuchronnego końca, co Lorena zinterpretowała jako ostatnią próbę Adriano, by potwierdzić swoją kontrolę nad nią. Jednak Lorena trwała przy swojej prawdzie, odmawiając pozwolenia, by nienawiść Adriano zdefiniowała jej ostatnie chwile. W dniu egzekucji sala była pełna widzów, każdy dzielący wspólny oddech, oczekując zakończenia dramatu, który przyciągnął uwagę całego kraju. Lorena została zaprowadzona do krzesła elektrycznego, stawiając czoła swojemu losowi z tą samą cichą godnością, która towarzyszyła jej przez cały proces i dalej. Jej twarz, mimo bladości, emanowała wyzywającą spokojem. Jej oczy przebiegały po sali, rejestrując każdy szczegół, każdą twarz, aż w końcu zatrzymały się na Adrianie.
Wbrew swojej zwykłej pewności siebie, wydawał się niespokojny. Jego wyraz twarzy był napięty, gdy oficer zbliżył się, by zapytać, czy ma jakieś ostatnie słowa. Lorena wzięła głęboki oddech, jej mocny głos przerwał grobową ciszę. Tak, mam i to, co powiem, może zmienić wszystko. Wszyscy w sali nachylili się. Szmer zaskoczenia przebiegł wśród obecnych, aż Adriano wydawał się wstrzymać oddech, cień niepokoju przechodząc po jego twarzy. Jestem matką Valentiny, dziewczynki, którą wszyscy myślą, że nie żyje. Ona żyje, ogłosiła Lorena, każde słowo naładowane intensywnością, która rozbrzmiała w ścianach sali. Zbiorowy szok był wyczuwalny, jakby czas się zatrzymał. Adriano gwałtownie wstał, jego krzesło zaskrzypiało pod nagłym ruchem. To absurd, próbuje manipulować systemem, wykrzyknął, próbując przejąć narrację, ale jego głos zdradzał lekkie drżenie. Lorena kontynuowała, ignorując przerwanie. Ona jest u dziadków Adriana, w miejscu, które nazywa piekłem. Sprawdźcie, zanim będzie za późno. Sala wybuchła chaosem. Oficer odpowiedzialny za egzekucję zawahał się, szukając wskazówek od swoich przełożonych. Szepty wzrosły na sile. Wszyscy próbowali przyswoić sobie implikacje tego zwrotu wydarzeń. Jeden z prawników Loreny zareagował szybko, wychodząc naprzód. Żądamy natychmiastowego zawieszenia tej egzekucji. Nowe dowody muszą zostać zbadane. Adriano, teraz widocznie wstrząśnięty, próbował zachować swoją maskę oburzenia. Ona kłamie, to desperacka sztuczka. Jednak ziarno wątpliwości zostało już zasiane. Naczelnik więzienia, mężczyzna w średnim wieku o poważnym wyrazie twarzy, skinął głową do oficera. Zawieście egzekucję. Sprawdzimy to oskarżenie natychmiast. Gdy Lorena była wyprowadzana z krzesła elektrycznego, jej spojrzenie, które wymieniła z Adrianem, było tak intensywne, że tylko najbaczniejsi zauważyli. To było spojrzenie, które mówiło wiele bez słów. Prawda zaczynała w końcu rozbijać powierzchnię kłamstw budowanych przez lata. Rewelacja Loreny nie tylko przerwała egzekucję, ale również otworzyła wir możliwości, które mogły całkowicie zdefiniować sprawę na nowo. Los Loreny, Valentiny i samego Adriana wisiał teraz na włosku niepewności i nadchodzących odkryć. Po szokującym wyznaniu Loreny władze rozpoczęły pilne śledztwo. Twierdzenie, że Valentina żyła i była ukrywana przez dziadków Adriana, wywróciło sprawę do góry nogami. Cały kraj skupił uwagę na rozwijającej się intrydze. W pokoju przesłuchań o nagich ścianach i metalowym stole między nimi siedział Adriano.
Jego wcześniej imponująca postawa teraz zmalała pod ciężarem okoliczności. Po drugiej stronie doświadczony detektyw przygotowywał się do odkrycia prawdy. Wyjaśnijmy sobie coś, Adriano. Twoja relacja z Loreną była czymś więcej niż tylko zawodowa, prawda? Zaczął detektyw. Jego słowa były precyzyjne jak brzytwa. Adriano, próbując zachować spokój, odpowiedział z wahaniem. To był skomplikowany związek, ale jej oskarżenia są absurdalne. Nigdy nie skrzywdziłbym własnej córki. Skomplikowany to mało powiedziane, odparł detektyw, rozwijając zdjęcia i wiadomości wymieniane między Adrianem a Loreną. A co z piekłem? Gdzie powiedziałeś, że Valentina miałaby być, co przypadkowo jest tym samym miejscem, gdzie mieszkają twoi dziadkowie, miejscem, które opisałeś dokładnie tymi słowami? Adriano przełknął ślinę. Jego maska pewności zaczynała pękać. To, to nie ma znaczenia. To były tylko słowa wypowiedziane w przypływie emocji. Nie, Adriano, to są elementy układanki, którą zaczynamy składać, a wszystkie wskazują na ciebie. Tymczasem policyjne zespoły udały się na odosobnioną farmę, gdzie odkryły scenę, której nikt się nie spodziewał. Valentina, teraz ośmioletnia, bawiła się w ogrodzie pod czujnym okiem pary starszych osób, które zidentyfikowały się jako pradziadkowie dziewczynki. Adriano przywiózł Valentinę pięć lat temu, wyjaśnił pradziadek, jego głos drżał. Powiedział, że jej matka miała straszny wypadek i że dla Valentiny jest niebezpiecznie zostać w mieście. Odkrycie to było miażdżącym ciosem dla obrony Adriana. Dowody były niepodważalne, a jego misternie skonstruowany plan zaczął się walić. Z powrotem w pokoju przesłuchań detektyw skonfrontował Adriana z nowymi dowodami. Valentina została odnaleziona żywa u swoich dziadków, dokładnie tam, gdzie powiedziała Lorena. Adriano, zdając sobie sprawę, że gra się skończyła, opuścił głowę, jego maska w końcu pękła. Chciałem tylko chronić swoją karierę. Nie wiedziałem, co innego zrobić, wyznał. Chronić swoją karierę kosztem prawdy, sprawiedliwości, a nawet swojej własnej córki, powiedział detektyw, jego głos pełen pogardy. Dalsze śledztwa ujawniły zakres planu Adriana. Manipulował dowodami, aby obwinić Lorenę, wykorzystując swoją pozycję, by zaaranżować porwanie Valentiny. Wszystko w desperackiej próbie ukrycia swojego pozamałżeńskiego związku i ochrony swojej reputacji.
Odkrycie to wstrząsnęło systemem sądowniczym i opinią publiczną. Adriano został pozbawiony swojego tytułu i stanął przed poważnymi zarzutami kryminalnymi, podczas gdy Lorena wyłoniła się nie tylko jako niewinna, ale jako prawdziwa ofiara potwornej niesprawiedliwości. Upadek farsy Adriana nie tylko oczyścił imię Loreny, ale również ujawnił, do jakich ciemnych głębin może sięgnąć ktoś, aby chronić swoje własne kłamstwa. W następstwie szokujących odkryć i uniewinnienia Loreny, sprawa przybrała nieprzewidywalny obrót. Podczas gdy Adriano mierzył się z prawnymi konsekwencjami swoich działań, uwaga publiczna i mediów pozostała skupiona na Lorenie i Walentynie, teraz zjednoczonych w niezwykłych okolicznościach. Jednak historia, która się następnie rozwijała, była historią uzdrowienia i odkrycia, a nie nowego początku. Na wsi, po uwolnieniu Loreny, ona i Valentina stawiły czoła wyzwaniu budowania relacji od podstaw. Valentina, choć żywa, miała zamglone wspomnienia o swojej matce, przemieszane z opowieściami wymyślonymi przez Adriana. Lorena z kolei walczyła z poczuciem winy i bólem straconych lat, wraz z wyzwaniem ponownego wprowadzenia się w życie swojej córki jako jej prawdziwa matka, zamiast szukać izolacji. Lorena postanowiła osiedlić się w tym samym mieście, w którym cała jej próba miała miejsce, czując, że ucieczka byłaby jak przyznanie się do porażki, czego odmówiła po tak ciężkiej walce o oczyszczenie swojego imienia. Za pieniądze z odszkodowania za błędny wyrok Lorena założyła Centrum Wsparcia dla Kobiet i Dzieci Ofiar Niesprawiedliwości Sądowej i Nadużyć Władzy. Valentina, zainspirowana siłą i odpornością swojej matki, aktywnie angażowała się w projekt. Razem przekształciły swoją historię bólu i cierpienia w historię wzmocnienia i służby. Centrum szybko stało się latarnią nadziei i kluczowym zasobem dla społeczności, uznanym na szczeblu krajowym za swoją pracę. Adriano, teraz zdyskredytowany i odbywający swoją karę, obserwował z daleka konsekwencje swoich działań. W ironicznej przewrotce instytucja założona przez Lorenę była jednym z głównych głosów nawołujących do reform w systemie sądowniczym, używając sprawy Loreny jako studium przypadku, aby wykazać potrzebę zmiany przez lata.
Gdy Valentina dorastała i stawała się zapalonym obrońcą u boku swojej matki, historia Loreny i Valentiny inspirowała wielu. Stały się symbolami wytrwałości, sprawiedliwości i ludzkiego ducha przekształcania przeciwności w pozytywne działanie. Relacja między Loreną a Valentiną, choć początkowo naznaczona dziwnością i traumą, rozkwitła z czasem. Razem nauczyły się nawigować przez wzloty i upadki odrodzonej więzi, zjednoczone nie tylko przez krew, ale przez wspólną misję. Na wydarzeniu mającym na celu zbieranie funduszy dla centrum, Lorena zwróciła się do publiczności. Moja droga była naznaczona momentami niewyobrażalnego rozpaczy. Ale spójrzcie, gdzie jesteśmy teraz i zobaczcie, co możemy zrobić razem. To jest odkupienie, nie tylko dla mnie, ale dla wszystkich głosów, które zostały uciszone przez niesprawiedliwość. Historia Loreny i Valentiny nie zakończyła się w spokoju wiejskiego domu, ale w zgiełku społeczności zjednoczonej wspólnym celem. Nie dążyły do zapomnienia przeszłości, lecz do jej wykorzystania jako fundamentu do budowania lepszej przyszłości dla innych osób, które znalazły się w podobnych okolicznościach. Zakończenie ich historii nie było tylko osobistą odbudową, ale zbiorowym wkładem, lekcją, jak przeciwności losu można przekształcić w działanie, zmianę i w końcu w nadzieję. Mam nadzieję, że podobała Ci się ta historia pełna zwrotów akcji i emocji. Jeśli Ci się spodobała i chcesz więcej takich ekscytujących narracji, nie zapomnij polubić i zasubskrybować kanału Fantastische Geschichten. Tutaj każda historia to nowa przygoda i zawsze jesteśmy gotowi, aby Cię zaskoczyć. Zostaw również swój komentarz na temat mojego występu. Co myślisz o narracji? Czy chciałbyś więcej narracji ze mną? Do zobaczenia następnym razem.